W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty wezwałeś mnie, abym szedł z Tobą drogą do mego Ojca. Chcę iść z Tobą, chcę żyć z Ciebie. Bądź światłem, które mnie oświeca, bądź siłą, która mnie napełnia, bądź moim mistrzem, którego słucham i za którym idę. Wyryj głęboko w moim sercu Twoje słowa, naucz mnie patrzeć na Twój przykład. Napełnij mnie Twoim życiem, abym uwielbił Ojca i służył braciom, tak jak Ty nakazałeś. Wybaw mnie od grzechu, przełam we mnie to, co się Tobie opiera. Daj mi ducha Twego i dozwól, aby obietnica Twoja wypełniała się we mnie. Chcę żyć przez Ciebie, z Tobą i w Tobie, w miłości Ducha Świętego, ku chwale Ojca. Amen.